Na wstępie bardzo chcę pozdrowić Iglawnikzak, Wiolecinka 123123098, Siostra Ptak 6, Eskarla 123, Ślicznotka 12261 oraz Mafinki XXL. Przepraszam, jeżeli jakieś nazwy zostały błędnie odczytane, dla pewności wyświetlą one się na ekranie. Ja Wam bardzo dziękuję za pomoc i zapraszam do oglądania. Cześć, witam Was na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie kolejne wyzwanie. Tym razem polega ono na tym, aby zrobić looka z losowych stron. Zobaczymy, jak to mi wyjdzie, bo jak wiecie, ja ekspertem w robieniu looków nie jestem i zanim zrobię jakiegoś sensownego, nie mówiąc, żeby był ładny, no to trochę czasu mi to zajmuje. Dlatego myślę, że takie wyzwanie może być ciekawe, bo będę mieć ograniczoną ilość tych ubrań, no i jednak to będzie ciężkie. No chyba że wylosują nam się jakieś fajne liczby, w co wątpię. Więc ja przejdę w koszulki i wylosuję moją liczbę. No i moją liczbą jest 403. Naprawdę, cieszę się bardzo. Więc ja już jestem na stronie 403. No i niestety musimy wylosować jeszcze raz, ponieważ wszystkie rzeczy są tutaj dla VIP-ów. A żeby nie było za łatwo, to nie mogę wybierać rzeczy dla VIP. Moją kolejną liczbą jest 145, więc trochę musimy się cofnąć. No i jestem już na stronie 145. Jest tu na pewno więcej rzeczy i wydaje mi się, że są lepsze, ale nadal jest mały wybór. Szczerze powiem, że ta sukienka, bluzko sukienka, cokolwiek to jest, nie jest najgorsza i myślę, że zrobię tego looka w takich niebieskich odcieniach, co może być nawet ciekawe. Więc ja przechodzę do spodni i módlmy się, żeby były jakieś ciekawe, chociaż do tej sukienki myślę, że nie trzeba spodni, ale może wylosują nam się jakieś rajstopy. No i moja strona to jest 104. Mam nadzieję, że będzie na niej coś ładnego, chociaż jest to sam koniec. No ale zobaczymy. Niestety nie ma tutaj żadnych rajstop ani nic takiego, co by pasowało do tej sukienki, więc pozwólcie, że ja po prostu nic nie wezmę, nie bijcie mnie za to. <laughs> Więc przechodzę do obuwia. Dobrze, więc ja jestem na stronie 75, no i powiem Wam, że rewelacji nie ma, ale no musimy coś z tego wybrać. Szczerze nie mam pojęcia, czy te buty tak pasują, czy może zrobić je białe, a podeszwę niebieską. No ale zostawmy już tak, myślę, że jest całkiem w porządku, chociaż inne buty by mi tutaj pasowały, no ale powiedzmy, że nie ma tragedii. Więc ja przechodzę do dodatków i miejmy nadzieję, że będzie coś w porządku.
Dobrze, więc jestem na stronie 31. No i powiem Wam, że jest całkiem dobrze. Ja chyba wezmę sobie te kwiatki po prostu i zmienię je na kolor biały. Dobrze, nie wiem, czy coś jeszcze z tego wziąć, bo też nie chcę, żeby było tego za dużo, a tu raczej nic mi nie pasuje, więc przejdę do włosów. Dobrze, więc moja strona to jest druga i powiem Wam, że nawet się z tego cieszę, ponieważ tutaj są ładne włosy w miarę i wreszcie nie ma tragedii. Zmienię je na może taki blond, albo nie, bardziej mi tu pasuje, szczerze mówiąc, brązowy. I można zrobić takie ombre może w ten niebieski, ale wydaje mi się, że za dużo tutaj będzie niebieskiego. No i to z jasnym kolorem wyglądało, powiem Wam, że dobrze. Więc tak prezentuje się mój końcowy look. Powiem szczerze, że nawet mi się podoba, nie jest on najgorszy. Oczywiście możecie go ocenić, a z mojej strony to by było na tyle. No i do zobaczenia.